Słowo na dziś wraz z komentarzem. List do Kolosan, rozdział 2, werset 12. Zostaliście pogrzebani razem z Nim w chrzcie, w którym też zostaliście wzbudzeni razem z Nim poprzez wiarę płynącą z działania Boga, który wzbudził Go z martwych. I komentarz. Wiara nie pochodzi z nas samych, to dar Boga. Im więcej zwracamy się ku Bogu i kontaktujemy się z Nim, tym więcej mamy wiary. Pan jest sprawcą i doskonalicielem naszej wiary. Im więcej w Nim trwamy, tym więcej przelewa On w nas siebie jako naszą wiarę. To właśnie poprzez tę żywą wiarę, która powstaje w wyniku działania żywego Boga, doświadczamy życia zmartwychwstania, symbolizowanego przez aspekt wzbudzenia w chrzcie.